Powinny te pieniądze być przeznaczone generalnie na opiekę senioralną, nawet na wsparcie jakieś częściowe pobytu takiego, takiej osoby w domu opieki, na leki, które są indywidualizowane, a nie ogólne, bo mamy różne stopnie odleżyn, mamy różne potrzeby, mamy różne reakcje alergiczne, mamy różne stany chorobowe, różne choroby współistniejące przypisane do konkretnego, pozwolę sobie tak powiedzieć, Kowalskiego. W związku z tym nie możemy tego potraktować globalnie, ale te środki powinny się, proszę Państwa, znaleźć. Więc jeśli ktoś będzie miał okazję słyszeć mój głos, ja bardzo proszę o kontakt bezpośrednio do mnie za pośrednictwem Państwa telewizji. Jestem skłonna do podjęcia takich działań, które usprawnią życie tym ludziom, bo pozwolą y, po prostu znaleźć może miejsce, a może poprawić jakość. To oczywiście wymaga czasu, ale myślę, że warto się nad tym pochylić, więc zapraszam.